Cześć kochani, witamy Was dzisiaj i zapraszamy Was na spacer w koronach drzew w Poznaniu. Jesteśmy niedaleko Jeziora Maltańskiego oraz Poznańskiego Zoo, gdzie znajduje się właśnie taki spacer w koronach drzew. Chodźcie z nami, zobaczymy, jak to wygląda.
Już tam widać coś.
A mama niesie swoje trzynaście kilo szczęścia.
A sto kilo z tyłu.
<laughs>
Zobacz, Wojtuś, tam już z przodu.
Widać już takie?
Widać już
Spacer.
most fajny. Z drewna.
Most drewniany. Włożymy sobie rękawiczki. Biegniemy tam. Chodzimy się? Nie.
Chodź, poszukamy zwierzątek.
Gdzie są ślady dzika, co?
Chodź. Chodź, poszukamy.
Chodź, śladamy. Gdzie są ślady dzika? Opa. Gdzie są ślady dzika?
Pomału.
Hmm. A może jakąś sarenkę znajdziemy?
A tu kogo? Kret?
Kretu tu są. No, to jest ślad kreta.
No.
I tutaj też.
Patrz i tutaj.
No.
Uuu.
To jest konar drzewa. No nie... O, tutaj chyba dzik zrobił.
Nie.
Zobaczmy to.
Nie.
Tutaj chyba dzik zrobił swoim noskiem. Rył tutaj w ziemi, nie? I szukał jedzonka w liściach. Tak? Jest poryte? Chyba to jest sprawa dzika, nie?
No.
Idziemy dalej szukać. Gdzie tu jeszcze był jakiś dzik? Hmm, tutaj na razie nie widać żadnego zwierzątka, ani jego śladów. A co tutaj mamy na drzewie?
To.
Co to jest?
Co to jest?
To jest mech. Taki ładny mech.
Czemu?
Rośnie on na drzewach i na trawie.
Wiemy.
No. Gdzie są dalej ślady? Widać gdzieś? Zobacz, są tutaj gdzieś? Nie ma. Tutaj? Opa, lepiej widać, tak? Z góry? O, a tam jest jakaś rzeka chyba. Tam można spać. Tam nie chodzimy.
No.
Tam pilne
No, płynie woda. Tam w rzece płynie woda i rybki.
Rybki. Chyba że rybki Jaki? śpią. Jaki?
Nie, w takiej małej wodzie rekin nie płynie.
Czemu?
Rekin płynie w morzu.
No czemu?
Spacerujemy sobie taką ładną ścieżką, która prowadzi właśnie do tej ścieżki w koronach drzew.
To jest fajna.
No, spacer jest, nie?
No.
I Wojtek lubi na rączkach, bo lepiej widzi z góry.
No.
Widać, gdzie są zwierzątka, gdzie są ich ślady.
Gdzie są? Gdzie są zadzi?
No nie widać jeszcze tutaj żadnych śladów zwierzątek. A był znak, że tu można spotkać dziki, więc trzeba uważać,
No. Uciec.
żeby uciec.
Czemu uciec?
Bo kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Tak?
No.
I na drzewo.
Ale dziury działa.
Duże drzewa są.
Czemu?
Takie wysokie drzewa mamy tutaj.
Takie wysokie. No. Pina się.
I możemy się wspinać po nich.
No.
No i doszliśmy do naszego mostu, gdzie możemy spacerować w koronach drzew. Ostatni raz byliśmy tutaj, kiedy było dużo liści
Idziemy zobaczyć, czy jest otwarty. No. No.
zielonych. Teraz nie ma liści.
Czemu to moi się?
Zobaczymy, jak ten spacer teraz będzie wyglądał.
O, chodź Wojtek po nóżkach.
Czemu, czemu
Moi.
O, otwarte są drzwi.
Czasem.
O, możemy wejść.
Tu
No nie można spać, bo tutaj są. Jesteśmy już na moście. Nie spadniemy stąd, bo mamy tutaj siatkę.
No.
A tutaj już mamy pierwszy hotelik dla owadów zapylających.
Co?
Więc znajdziemy tutaj wszystkie owady. Tam jest ich domek.
No.
Nie? No to lecimy. I spacerujemy. Hop. Ale wysoko.
A i to to. Ja lubię to.
Widzisz? Lubisz, jak jest tak wysoko?
No.
Nie boisz się?
Nie.
Mm. No i zobaczymy tutaj.
Ale dużo idzie.
Kto tam przyjdzie przed nas?
Ale dużo idzie.
No dużo liści jest, nie?
Idzie, idzie.
Trzeba być cichutko, nie? Bo mogą jakieś zwierzątka tutaj chodzić i ich nie obudzimy, nie? Jak jakieś zwierzątka sobie będą tutaj chodziły. Będziemy je widzieć z góry, nie? Ale wysoko jest i dużo liści.
Góry. No.
No.
Widzimy.
Idziemy dalej. Cicho. Cicho.
Tam jest zoo.
Idziemy dalej. Są liście? Budowa jest. O, ale wysoko. Biegniemy tam do bazy.
Nie. A co będzie?
Można sobie usiąść i zrobić piknik.
Tak.
Tak, to jest pierwsze miejsce, w którym można usiąść i zrobić sobie piknik, odpoczynek. Ale my nie odpoczywamy, idziemy dalej, nie?
Czemu? Ciągnie.
No bo my nie jesteśmy zmęczeni jeszcze. Lecimy dalej. Biegniemy. Tata nas goni. Mama ma lęk wysokości. Hmm.
Tutaj.
Dobrze, że Wojtek nie ma. Idziemy, tak? Ale widać wysoko. Ale tutaj przed nami jest białe, wielkie drzewo. Zobacz. To drzewo jest białe, to? Inne jest, nie? To jest białe.
Idziemy.
Czekaj. Lubimy z Wojtusiem takie spacery w lesie, zwłaszcza w weekend, kiedy możemy odreagować i już od rana iść na spacer na łonie natury.
Jakaś droga, widzisz?
Auta.
Tak, mogą nią jeździć auta. To jest droga w lesie, którą jeżdżą auta.
O. Boją się. Boją się.
Auta czego się boją?
To dam
Zwierzątka się boją aut. Masz rację, zwierzęta boją się aut.
To.
Czego się jeszcze zwierzęta boją?
Boją.
Jak jest za dużo ludzi w lesie, nie?
Ta.
Więc trzeba też dać im odpocząć. Zwierzątka też chcą być, pobyć same w swoim domku.
No.
Bo las jest domem zwierzątek. Dzika, sarenki, ptaszków, wilka, lisa.
No. No.
To jest ich domek, las.
Ja boję się to.
Ty się boisz wilka, tak?
Ta.
Ale na szczęście nie spotkaliśmy żadnego wilka, nie?
No.
No. Możemy sobie spokojnie spacerować i podziwiać z góry, jak ładnie to wygląda. Oj!
Oj.
Jakiś ptaszek?
Takie.
Tato, czy widzisz ptaszka? Gdzie on jest?
Gdzie?
Słychać ptaszka, ale nie widać.
Co widać?
No nie widać, ale go słychać, nie?
Gdzie?
Może lata?
Gdzie?
Na drzewie siedzi. Masz rację. Widać go gdzieś? Schował się za gałęziami.
Co udało się? Co udało się?
Schował się za gałęziami. Zobacz. Zaraz będzie koniec naszej ścieżki.
No. Co tam jest? Co będzie tam jest?
No, tam jest koniec. Pójdziemy inną trasą?
Co tam jest tam jest?
O, koniec, bo to był taki krótki spacer w drzewach. Korona drzew. Nie sięgnie mama, za wysoko jest.
Co mi się gdzieś?
No bo teraz nie ma za dużo liści, więc mama nie wszystko może sięgnąć, bo nie ma liści. O, tutaj możemy sobie usiąść, powdychać świeżego powietrza.
No to nie uczy.
No, my teraz nie siadamy.
No.
Bo nie chcesz siadać, tak?
Co?
Chcesz usiąść?
Nie.
No. Ale mamy kolejne ławeczki, gdzie możemy usiąść i odpocząć sobie. I jest koniec trasy. W lesie. Pójdźka, czyli taka sowa, szpak, dzięcioł, tak? Dzięcioł jest?
Nie.
Modraszka. O, tam idą kolejne dzieci.
Idziemy.
To idziemy teraz inną trasą?
No.
Idziemy teraz dołem, tak?
Są dzieci.
Idziemy teraz pod.
Są dzieci dom.
No idą tam na pazurki. <laughs> Gonimy tatusia.
Ojejciu, tata nie daje rady, nie? Gonimy tatę. O nie! Ktoś wyrzucił butelkę.
Tak,
Nie wolno wyrzucać śmieci.
No.
Ale teraz górka.
Ale to
Uwaga, biegamy. Idziemy tą drogą.
Co to?
O, i widzisz, my byliśmy przed chwilą tam do góry, a teraz jesteśmy na dole.
Dodaję.
Tak? Tutaj dziki mogą chodzić?
Tak.
No, a tam przed chwilą byliśmy, na górze.
A co nadzieję?
Bo przeszliśmy w tą stronę, a z powrotem idziemy inną trasą. Żeby zobaczyć coś nowego.
Tata.
Nie?
Jaki to?
Nie ma kota, to jest zwierzaczek. Jakiś ptaszek. Idziemy na parking. Czyli tą trasą. Jeśli podobał Wam się film, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.